Cześć siemaneczko ziomeczki, z tej strony Jalan i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Troszeczkę będę musiał mówić ciszej, bo mój brat śpi. No niestety mam młodszego brata, yy, więc będę musiał sobie yy, tak radzić, yy, po prostu, że muszę ciszej yy, mówić. A dzisiejszym planem odcinka jest po prostu kupienie Penny króliczka. Co prawda do Penny mam już skina. Jest to skin świąteczny. Zobaczcie sami. Ja na nią uzbierałem i kupiłem ją na odcinku. I to będzie kontynuacja serii kupno świątecznych skinów, no bo święta to nie tylko Boże Narodzenie, Boże Narodzenie, tylko nie wiem, czy będzie to seria w sumie, czy to, czy będę ten... Dobra, zagrajmy sobie najpierw tą świąteczną, yy, tą bożonarodzeniową. Dobrze, no to gramy sobie może na solo, chociaż na zadymce moglibyśmy pograć. Yy, może ulepszmy sobie ją najpierw, albo nie. Nie, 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 czekajcie, ja tutaj na szóstym levelu sobie nią na spokojnie podjadę zadymkę. zadymkę. Mm, zresztą to jeden z moich ulubionych klubów. O, y, jakich klubów? Y, chodzi mi o y, tryby. Dobra, stawiamy tam działko. Niech się pomęczę trochę z działeczkiem. Dobra, brameczka jest. Troszeczkę się moi przeciwnicy tak jakby zagalopowali. Za daleko sobie poszli. Dobra, dobra. Nie, dawaj piłkę, dawaj piłkę. Dynamike. Te Snoop King. Dawaj, szybciej. Szybciej, szybciej, proszę cię. Dobra. Wygraliśmy. Wygrana, szybka wygrana. No taka szybka rundeczka, nie? czterysta dwadzieścia pięć pucharków, czterysta trzydzieści trzy pucharki na Penny. A teraz czas na kupno yy, kupno skina do Penny króliczek. Yy, może kupimy sobie gadżet na końcu odcinka, jeszcze zagramy sobie wzmacniaczem, wzmac, wzmacniaczem obrony gadżetem do kruka, bo no, bardzo lubię tą postać. Tak samo jak Penny. Penny też jest jedna z moich ulubionych postaci. A poza tym ten skin jest wielkanocny. Yy, tak więc wypróbujmy sobie go najpierw. Yy, dzisiaj grałem sobie właśnie ten wyzwanie mistrzowskie. Nie pytajcie, jak mi poszło, trzy wygrane tylko na Gemgrabie, na Brawl Ballu w ogóle mi nie poszło. Nie wiem, Brawl Ball to mój ulubiony tryb, a tu widzę, że nie poszło mi. No niestety, tak się prezentuje cały skin. No zobaczcie, myślę, że się opłaca i zobaczcie tą animację, jak to leci, ten króliczek. No bomba jest zwykła, no to wiadomo, nie? Ja, ale się cieszę, że mi się udało. No i w ostatniej skrzynce mój brat, ten mały, ten, t- tak, ten, który teraz właśnie śpi, trafił mi Trafił mi po prostu osiem gemów, a osiem gemów brakowało mi do skina, więc no mega się cieszę. Kupujemy, co nie? No kurde, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, czy na pewno się zgadza, czy to nie jest czterdzieści dziewięć. Dobra, to jest trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, dobra. Kupujemy trzy, dwa, jeden i... Uhu, ale piękna animacja, słuchajcie. Musi być, oczywiście jak kupu-, jak kupujecie jakiegoś skina czy coś, to oczywiście z kodem V C R. Mm, dobra, bierzemy Penny. I bierzemy Penny króliczek. Nie, to moja, teraz moja ulubiona postać od dzisiaj to Penny. Mam nowego skina. Ostatnio cały czas skiny kupuję, no. Yy, tak, niestety kiełka jeszcze nie mam, żeby wam zaprezentować, jak ja nim gram. Niestety. Yy, kiedy go trafię, zagramy sobie nim. Czekajcie, bo ja tutaj chcę zrobić coś, jakiegoś trickshotcika. Pyk. Nie, nie trafiłem trickshota. Dobra, dawaj gościu. Lecimy. Dobra, pięknie. Piękna brameczka. Prawie moja. Stawiamy działko. Mm, teraz będę grał sobie dwoma skinami tak raz na jakiś czas. Uuu, dwa kile, lol. Co tu się stanęło? Dobra, dawaj, strzelaj tu brameczkę, Genek. Gencio. No i pięknie. Strzelona brameczka. No to jest troszeczkę za krótki odcinek, nie? I dla mnie dziesięć minut to jest co najmniej dobry odcinek. Tak więc taką Penny zagraliśmy sobie raz i zagramy <laughs> jeszcze raz. Ostatnie dwadzieścia żetonów mi zostało, czyli idealnie, żeby mieć jeszcze małego Brawl Boxa. Może nam coś się trafi. O, widzę, że gramy sobie z El Primo Brown, El Brown Primo. Mm, dobra, stawiamy działko. Ja tak za bardzo Penny to nie wiem, jak grać, bo nie jestem doświadczonym za bardzo graczem i gram, bo, bo lubię po prostu tą postać. To jest jedna z takich fajniejszych postaci. Yy, tak. To, to było bez sensu, co zrobiłem, ale musiałem jakoś odpędzić piłkę z, naszej, z naszego pola bramkowego. Yy, w ogóle mam pytanie do was, co sądzicie o skinie do Emz za pięćset Star Pointsów, bo mi się on zaczął podobać ostatnio, nie wiem czemu. Jak sobie uzbieram troszeczkę tych punkcików, to y, punktów Star Pointsów, to, to oczywiście, że go kupię, bo mi się zaczął podobać. Nie wiem, czemu mi się nie podobał na premierze tego skina, to mówię, B, jaki to, B, jaki to jest brzydki skin. Teraz tak, no tak mi obojętne w sumie, czy to jest brzydki, czy... Bo wiecie, ja teraz zacząłem kolekcjonować sobie skiny i taki, taka Penny musiała się znaleźć. Szczególnie, że Wielkanoc to moje ulubione święto, jedno z moich ulubionych tak naprawdę, więc musiałem mieć takiego skina, ale bramka. Niestety jeden do jednego.
Musiałem mieć tego skina w kolekcji, a jako że zrobili promocję, która trwała przez trzy dni, no to nie, nie mogłem się powstrzymać i powiedziałem: nie, nie kupuję Big Boxa, <clears throat> tak jak to zawsze bym kupił, tylko kupiłem sobie tylko kupiłem sobie właśnie skina do Penny, który swoją drogą jest bardzo ładny. Mam, mam w kolekcji dużo skinów i muszę wam je w sumie pokazać, bo nie pokazałem ich jeszcze. Yy. Nie, co ja zrobię? Jaki ja jestem idiota, nie? Ja chciałem zrobić, wiecie co chciałem, że tu odbić od tej ścianki, żeby to tak wpadło do bramki, a ja, a ja, nie, ja po prostu nie umiem trickshotów robić, przepraszam. Chciałbym, żeby ten odcinek był jakiś taki, wiecie, kozacki, trafiłem trickshota jakiegoś, nie? No, to było ładne. Kolcik nie żyje, tak jakby. To była piękna brameczka, lepsza niż trickshotcik. Tak więc, wygrana druga. No, Penny po prostu jest przepiękna, ten, ten skin jest przepiękny po prostu. Te fioletowe włosy, które, są, które nie są fioletowe na zwykłym skinie, ona ma czarne włosy chyba. Zobaczmy sobie. Nie, ona ma też fioletowe, ale one są bardziej fioletowe. Tamte są takie różowe bardziej, bym te są takie bardziej fioletowo-różowe. Nie wiem, jak ten kolor się nazywa. Nie tego skina, <laughs> chciałem wziąć tego skina. O, no właśnie. I czy coś z skrzynki dropnie? Niestety nie. Max i Jackie. Yy, kupimy, kupiłbym może ten gadżet jakiś. Chociaż w sumie po co mi gadżet na razie? Mogę go trafić ze skrzynki, byłaby większa, większa radość. Yy, tak więc krótka na razie sobie zostawiamy. Bez gadżetu. Yy, ja wam dziękuję za oglądanie tego wspaniałego odcinka. Pamiętajcie o kodzie V C R, bo jest to polski youtuber yy, i warto go wspierać. Yy, tak więc ja wam dziękuję za oglądanko. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie raczej yy, pogramy sobie w Fifkę Mobile albo w Brawla i jakieś pokazanko skinów, więc dziękuję wam za oglądanko i nara!